Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest głodny, i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. W dzisiejszej Ewangelii Jezus posyła swoich apostołów z konkretnym zadaniem. Mają głosić bliskość Królestwa Bożego, uzdrawiać, wskrzeszać, oczyszczać i uwalniać. Ale nie tylko treść ich misji jest ważna. Równie istotny jest sposób, w jaki mają ją wypełniać. Bez przywiązywania się do dóbr materialnych, bez zabezpieczeń, z pełnym zaufaniem do Boga i ludzi. Słowa darmo otrzymaliście, darmo dawajcie przypominają, że wszystko, co mamy, życie, wiarę, łaskę, jest darem, a darem się nie handluje. Chrześcijaństwo nie jest transakcją. Ewangelia jest miłością, która się rozdaje, bez oczekiwania zapłaty. To wielkie wyzwanie w świecie, który często uczy nas, że wartość człowieka zależy od tego, co posiada i co może zaoferować innym w zamian. Jezus mówi inaczej. Wartość człowieka mierzy się tym, na ile potrafi kochać bezinteresownie. W tym kontekście pięknie wpisuje się postać świętego Barnaby, którego wspomnienie Kościół obchodzi dzisiaj, jedenastego czerwca.
Barnaba, choć nie należał do grona dwunastu, był jednym z najbliższych współpracowników apostołów. Dzieje apostolskie opisują go jako człowieka dobrego, pełnego Ducha Świętego i wiary w jedenastym rozdziale, dwudziestym czwartym wersecie. Był tym, który dostrzegł i wsparł nawróconego Pawła, gdy inni jeszcze się go bali. Był gotów dzielić się wszystkim, co miał, nawet swoim dobrym imieniem, zaufaniem i przestrzenią w Kościele. Podobnie jak apostołowie w dzisiejszej Ewangelii, święty Barnaba poszedł z ufnością, niosąc pokój, Ewangelię i obecność Chrystusa tym, których spotykał. Dla nas dzisiaj to wezwanie do życia prostego, ufnego, otwartego na potrzeby innych. Doświadczenia miłości nie przez wielkie czyny, ale przez małe gesty, obecność, dobre słowo, pomoc, pokój, który nosimy w sercu i którym się dzielimy. Bo i my zostaliśmy posłani. Każdego dnia Pan mówi: idź i głoś, nie tylko słowem, ale przede wszystkim życiem. Co dziś mogę dać innym darmo, tak jak Barnaba i apostołowie? Z serca, z miłości, z wiary w to, że Bóg się o mnie zatroszczy.